Włączam. Włączam czy włączam?
Ej, włączył, taśma ruszyła.
<laughs> Idziemy! Także zielony team.
Się, się nie śpi, się pracuje.
<laughs> Zielony team, let's go. Ja tu wytnę szybko, a potem Marcin tam sobie przyklei. A kolega co robi?
Kolega uszczelnia. Żeby woda nam nie wpadała.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Marcin, możesz powiedzieć, co zrobiliśmy do tej pory, co?
Co zrobiliśmy do tej pory? Jak widać,
<laughs>
mamy blachę na naszej przyczepie. Eee, no i co? No pokryliśmy, zabezpieczyliśmy ją przed wodą, e, przed gryzoniami. No i co? No kolejny etap, no to już startujemy z podłogą właściwą, czyli e, membrana, płyta O S B i co? Legary i do góry, w stronę dachu.
niech, niech się pną mury do góry, słuchaj.
Tak jest.
Ale powiedz mi, czy jeszcze czy pogoda odpowiednia.
Zajebiste. Jak na załączonym obrazku.
<laughs>
Może tego nie widzicie tutaj na nagraniu, ale jest mega gorąco. Jest tak mega gorąco, że...
trzydzieści jest, nie? Dlatego sobie postanowiliśmy, że będziemy pracować do godziny dwunastej. Od dwunastej do szesnastej mamy przerwę i od szesnastej potem jeszcze spotykamy się powtórnie, żeby dalej robić, bo się nie da tak pracować. Kleimy, kleimy, Marcin. Słuchajcie, to są zabawki Marcina. Yy, widzicie, do drewna. Także tam są już, słuchajcie, yy, płyty O S B, konstrukcja, na, na, yy, konstrukcja drewniana na podłogę. A tu mamy przycięte. Zaraz wam pokażę, jak w ogóle ciało, liczyliśmy te belki.
Belki, no.
Zobaczcie. Mamy dwadzieścia centymetrów niecałe, a tniemy na takie. Przecinamy płyty O S B na wymiar.
Tak jest.
Gdybyś miał lepszą tarczę, to by szło jak burza, kurwa, ci powiem.
No to by szło jakby... No wiem o tym. Ale jak ja kurwa chciałem odkręcić, a tam wiesz, wywalone.
A można tam jeszcze śrubę dokręcić?
Ale ona wiesz co, poszła krzywo nam.
Nie gadaj.
To jest okej.
<laughs> Bez kitu. Czy to trzeba zwinąć i rozwinąć jeszcze raz? <laughs> Bardzo dobra miarka, muszę ci powiedzieć.
Ile ma?
Pro. Słuchajcie, mamy dwa czterdzieści i powiedzcie mi, ile ma. dwa czterdzieści.
Tak?
Jest pięknie. E, witam was serdecznie. Team e, One, e, jak, jak my się nazywamy? <laughs> Nie, dobra, wytniemy, wytniemy to. <laughs> Wooden Construction Team. Słuchajcie, e, jesteśmy teraz w trakcie robienia e, szkieletu pod podłogę.
Tak jest.
Zwróćcie uwagę, że mamy e, blachę pod spodem. E, zaraz wam pokażę, jak to wcześniej wyglądało. Na blachę daliśmy membranę, płytę O S B i teraz robimy już tą konstrukcję główną, na której będzie się opierała e, podłoga i cały domek tak naprawdę dalej. Pokażę wam z bliska, jak to wygląda. Zobaczcie, tu mamy zagłębione wszystkie, zobaczcie, otwory takie specjalne. Jak się nazywają te, te ciesielskie, tak?
Tak, tak jest.
Mówisz wkręty? Tak. I to jest wszystko tak w ten sposób wygląda. Tu mamy grubość dziesięć centymetrów. Yy, grubo, tu pięć, tu dziesięć, wełna dziesiątka. Yy, nie zakrywamy też tej całej podłogi tak naprawdę, bo Marcin
Zostawimy sobie miejsce na media, bo jeszcze nie wiemy jak, jak będziemy mieć ustawione. E, no co, no nie wiemy gdzie będzie stała kuchnia do końca, nie wiemy gdzie będzie prysznic, gdzie będzie, więc
w środku. Tak jest. Więc tak to słuchajcie, no więc chcemy zostawić ten środek, ale musimy potem opierać na czymś. Dobra, nagrywam jeszcze raz ujęcie drugie, bo <clears throat> coś jest nie tak z tą kamerą. O, teraz już mi się nie buja. No mów, Marcin.
nic, może widzisz, konstrukcja stalowa jest nieregularnie, na przykład tutaj następny przychodzi.
A, widzicie, właśnie Marcin, dlaczego my, słuchajcie, robimy tak w takich odległościach różnych, bo trzymamy się konstrukcji tej głównej e, ze stali, abyśmy się do niej przywiercili tak naprawdę od góry jeszcze.
Ale jeszcze wam powiem jedną rzecz, że ogólnie tak jak nam wyjdzie, pierw e, to przypasujemy wszystkie nasze legary do stali, a później zobaczymy jak to wygląda i po prostu pomierzymy, że, żeby po prostu e, podłoga no była w każdym miejscu, kurczę, tak jak powinna być. No.
<laughs> Będzie, będzie tak jak powinno być.
<laughs> Wycięte będzie. <laughs> Zgodnie ze sztuką budowlaną.
<laughs> Zgodnie ze sztuką.
Nie, wiesz o co mi chodzi?
No.
Bo wiesz, nam wyjdzie nieregularnie, to gdzieś tam później dorzucimy, nie?
Ale co nieregularnie wyjdzie? To o czym ty mówisz?
O, patrz. Tu mamy
Ale mówisz odległości?
sześćdziesiąt cztery, a tu już mamy trzydzieści pięć.
A to będziemy dawali, to Marcin, będziemy dawali poprzeczki normalnie potem jakby coś, nie?
No tak. Nie, ale tutaj jedną bym jeszcze wrzucił, bo jak teraz nam... Bo tu była, pamiętasz? Taka... Jak to się nazywa? No przestrzeń wolna jakaś taka dziwna była, nie?
Tak.
A tu już gdzieś już jest sto trzydzieści pięć centów.
A patrzyłeś od spodu, czy tylko tak, tak, po całości?
Tak, nie no. Nie no, patrz, normalnie.
A powiedz mi, a one są wszystkie te, takie same grubości, bo ja nie pamiętam, tak? Te, te poprzeczne?
Tak, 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 no.
Okej, no słuchajcie, no i dzisiaj zamierzamy tą podłogę zrobić w ten sposób, żeby ta konstrukcja już dzisiaj stała tak naprawdę, nie? Więc działamy. Co, ale zabraknie nam trochę tego, tego, czy nie? Drewna.
Możliwe.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk mamy, słuchaj, sześć.
dwa trzydzieści zrobiłem, na, na, co do milimetra.
No to dobrze, bo lepiej na wcisk jak ma braki.
Obcinałeś te wszystkie strony, czy one były równe już?
Wiesz co, patrzyłem. I tam zawsze zebrałem.
Lekko lepiej ścinać, nie?
Co mówisz?
Lekko ścinać lepiej.
No.
Do syna zadzwoń, syn nie ma komórki?
To jest chyba.
Tak. U mnie moja córa już dwanaście lat i komórę ma.
Nie no, teraz to wiesz, to czas nie.
Wszyscy mają.
Trochę rozpędziliśmy, ale ominiemy ten środek. Z tamtej strony zaczniemy, tą stronę.
Tu masz raz, dwa, trzy, cztery musisz dać. Raz, dwa, trzy, cztery. No jedną jeszcze możemy dać, wiesz.
Ale to już wiesz.
Ja nawet damy z tamtych jakby coś chyba, nie? Czy nie? Tam są inne, ale no pewnie.
Nie, no tamte też są dziesięć szerokie, nie?
Nie, tamte mają dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt trzy. Bo ja je heblowałem, tak? Słuchajcie, zabezpieczyliśmy sobie przyczepę. Tak naprawdę. Podłoga jest zrobiona. Znaczy w zasadzie stelaż tylko. Kolego się spakował. Nara. No i lecimy dalej. Sobota. Tydzień wolnego. Marcin będzie działał teraz przez tydzień sam. Pozdrawiam was. Hej.